Łaskaw kilka słów doświadczeń opowiedzieć. Proszę Państwa, nasza wystawa znajduje się piętro wyżej. Będzie trwała przez miesiąc. Zapraszamy Państwa raz jeszcze i wszystkich znajomych na jej zwiedzanie. Katalog wystawy będzie do kupienia na dole, ale niestety od jutra. To dotyczy również plakatu, bo kiosk na dole jest zamknięty, więc nie mamy możliwości zrobienia w nim więcej. Jest piękny katalog z pięknymi zdjęciami, z opisem. Myślę, że wart posiadania w swoich zbiorach. Proszę Państwa, tak jak otwierają się drzwi, tak uznajmy, że wystawa została otwarta. Zapraszam Państwa tymi drzwiami przez zielony gabinet króla Stasia, przez pokój, w którym odbywały się obiady czwartkowe, na świetną wystawę Edwarda Hartwiga. Proszę bardzo, tu.